Hej kochani, witam was na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do was z recenzją mister Breakfast od Jonathana Carolla. Jest to książka, która przez przypadek znalazła się na naszym radarze i to chyba dobrze, w sensie jest to książka z cyklu, gdyby nie BookTube, to nigdy bym się nią nie zainteresowała, a w sumie jak się zainteresowałam, to się cieszę.
Trochę tak, bo to jest nasze pierwsze spotkanie z tym autorem.
Tak.
On napisał już całą masę książek i jest lubiany przez bardzo szeroką publiczność, szczególnie w Polsce.
Dokładnie.
Zresztą sam Caroll wyjątkowo często w Polsce bywa i jak gdzieś tam przeczytałam w jakimś artykule, właśnie robiąc research też do tego filmu, to on się sprzedaje w Polsce lepiej niż w wielu innych krajach w Europie. Także to ciekawa sprawa jest. Ja faktycznie słyszałam o tym autorze, ale miałam takie, no jest, bo jest.
Mhm. Jest, bywa sobie, istnieje.
Jakoś specjalnie mnie, powiedzmy, on nie intryguje w żaden sposób, ale to też jest takie nazwisko, które się od lat przewija yy, i zawsze gdzieś tam jego książka nowa się yy, pojawia na rynku raz na jakiś czas. Tym bardziej, że on się kojarzy z taką twórczością, yy, którą teraz tak bardzo roboczo nazywam dalekim kuzynem realizmu magicznego. To nie jest taki stricte realizm magiczny, jakbyśmy się mieli bawić w definicje i odniesienia, ale ma z tym coś wspólnego i mister Breakfast też to pokazuje.
Coś w tym jest. Mhm.
I myślę, że to wyjdzie najlepiej chyba w opisie fabuły, który pozwolę sobie przedstawić takim płynnym przejściem.
Tak. Bo to jest kolejny przykład tego, że ta fabuła jest dosyć zagmatwana i ja jak zwykle boję się, że się pogubię.
<laughs> Ja się też postaram powiedzieć Wam jak najmniej i jednocześnie jak najwięcej. <laughs> Głównym bohaterem mister Breakfast jest Graham Patterson.
Tak.
Człowiek, który marzy o byciu komikiem, komikiem doskonałym, marzy o bawieniu ludzi, o tym, żeby jego widownia doskonale bawiła się na jego występach, śmiała się w głos, et cetera, et cetera.
No taki Abelard Giza przed swoim sketchem o papieżu.
<laughs> No trochę tak, tylko że Grahamowi bardzo zależy. On chce być zabawny nie tylko na scenie, ale też poza nią w takich kontaktach międzyludzkich, więc raz na jakiś czas sypnie jakimś tam dowcipem przy każdej nadarzającej się okazji.
Tak.
No ale generalnie Grahamowi tak średnio to generalnie wychodzi koniec końców. Jego kariera no toczy się takim średnio zaawansowanym, żeby nie powiedzieć raczej kiepskim torem. W związku z czym, no właśnie nie wiadomo w sumie, czy to rzuca, czy nie. Zaraz wam powiem dlaczego.
On jest takim człowiekiem zawieszonym w próżni, bo z jednej strony ma, ma świadomość tego, że nie jest w tym zbyt dobry i sytuacja nie jest zbyt ciekawa, ale z drugiej strony bardzo tego chce i bardzo by się chciał postarać, żeby coś tej, w tej materii zrobić.
<laughs> Z wielu powodów.
Jakby cała historia zaczyna się w momencie, kiedy on wyrusza, jakby jest człowiekiem w drodze i w tej drodze spotyka go niesamowita przygoda tak naprawdę.
Trochę tak. Tak, bo psuje mu się samochód i zmuszony zatrzymać się i, i ogarnąć sytuację, Zagląda do salonu tatuażu, takiego dosyć niepozornego, ale z ciekawą nazwą, nie powiem wam jaką, to sobie, to jest taki dosyć zaba- tutaj jest wiele takich zabawnych, humorystycznych elementów, więc to najfajniej chyba samemu odkrywać.
Tak.
I tam spotyka artystkę prowadzącą ten salon, no i koniec końców jakby trochę za jej sugestią on decyduje się na tatuaż. On początkowo zwrócił uwagę na ten salon tatuażu, ponieważ na witrynie były oczywiście wywieszone prace tej artystki, one jemu się bardzo spodobały. No i koniec końców decyduje się na taki dosyć nietypowy tatuaż.
Ba, wybiorę tatuaż, który mu się najmniej podobał.
<laughs> Tak, i stąd też właśnie jakby ta decyzja, tak?
Tak.
I koniec końców okazuje się, że dzięki temu tatuażowi on jest w stanie mieć wzgląd, wgląd, nie wzgląd, do swoich jak gdyby innych żyć. Jeżeli oglądaliście taki film jak mister Nobody z Jaredem Leto w głównej roli, to może trochę wam się to pokojarzy, bo tam w tym filmie też mieliśmy taki motyw tego, że e, mieliśmy przedstawioną jedną drogę tego bohatera, która zaczyna się tak rozgałęziać w zależności od wyboru, prawda?
Tak, rozjeżdżać. Mhm.
Na tym też bazują gry komputerowe teraz, et cetera, et cetera.
Dokładnie.
To jest taki dosyć popularny motyw e, i w literaturze, i w ogóle w kulturze popularnej. No i tutaj Jonathan Caroll nam proponuje właśnie taką historię, przy czym myk jest jeden, w którymś momencie te trzy życia zaczynają się ze sobą przenikać. I to jest taki, wiecie, moment, na którym ja was zostawiam z tym opisem.
Tak.
To, które życie wybierze Gram, albo czy w ogóle może wybrać, skoro one się zaczynają ze sobą właśnie miksować, no to już musicie się dowiedzieć, czytając tę powieść. No i co? Jak wrażenia? Bo tę książkę zaproponowało nam wydawnictwo Rebis i właśnie stąd też, no w sumie nie miałyśmy jej w planach, ale ona brzmiała dobrze i też Jonathan Caroll nazwiskiem zrobił robotę, dlatego się zdecydowałyśmy, żeby się zapoznać z tą historią.
Tak. Tak. Powiem tak, ja jestem bardzo wdzięczna za taką propozycję. W sensie, tak jak powiedziałam na samym początku, jest to książka, którą generalnie ominęłabym raczej w księgarni. Może gdybym poznała gdzieś tam, by wygooglała jakiś, zobaczyła gdzieś w internecie opis, to bym się zainteresowała, ale pewnie byłaby to książka na tej wielkiej liście.
Mhm. Mhm.
Kiedyś przeczytam, kiedyś kupię, a tak to miałyśmy rzeczywiście takie, wiecie, podsunięte pod nos i rzeczywiście fajnie to wyszło. Bardzo mi się ta książka podobała. Bardzo mnie wciągnęła i bardzo fajnie się na niej bawiłam. Mam takie wrażenie, że to jest jedna z tych książek, których mimo wszystko się po jakimś czasie nie zapomina. Jakby wyciągając ją z takiego nurtu, że wiecie, serie, no bo wiadomo, czeka się na kolejne tomy, więc to się pamięta. Rzeczy w stylu, nie wiem, Sarah J. Maas, bo jest śmiesznie i można się pocisnąć bekę z rysa i w ogóle tego typu sprawy. Więc mam gdzieś wrażenie, że to jest taka książka, która mimo wszystko gdzieś tam w nas zostanie i ba, dodatkowy advantage z tego, że ja się po prostu na niej świetnie bawiłam.
Ja czytając tę książkę właśnie miałam taką świadomość, że ty się będziesz nawet lepiej bawić na niej ode mnie.
No.
Znaczy, bo mam wrażenie, że to jest właśnie coś takiego bardzo twojego, to znaczy gdzieś ten taki element takiej nietypowej zagadki, który gdzieś tutaj się przewija na przestrzeni.
Mhm. Tak. No bo mamy tutaj przeplatony tak naprawdę <clears throat> motyw takiego ogólnego sensu życia.
Trochę też.
Jest właśnie dywagacja nad tym, jak to w życiu bywa, jakby czy jakieś decyzje przez nas podjęte potem mają konsekwencje i jak duże te konsekwencje są dla naszego życia.
Mhm.
Mamy motyw właśnie takiej pseudozagadki, kiedy odkrywamy po kolei warstwa po warstwie te równoległe życia Pattersona, które mogłyby mieć miejsce, gdyby podjął w przeszłości inną decyzję. I do tego mamy jeszcze totalny mistycyzm a propos tego, jak to działa, na jakich zasadach to tak naprawdę funkcjonuje. Jak to się stało, że ten tatuaż i ta kobieta, która go wykonała, w jakiś sposób jakby wrzucili Pattersona w ten cały dziwny tak naprawdę blamaż jakichś, wiecie, nieprzeżytych przeżyć i innych takich sytuacji. A do tego jeszcze mamy taki, wiecie, siatkę powiązań między postaciami drugoplanowymi, które w jakiś sposób też mają znaczenie dla pierwotnego życia prawdziwego Pattersona i dlatego mniej pierwotnego tego drugiego.
Tych, in, tych innych wcieleń.
Dokładnie.
<clears throat>
Więc jakby totalnie moja rzecz, tu się zgodzę.
Tak, no to jest właśnie fajne, że Caroll nie pozostawia tych postaci drugoplanowych takich zawieszonych w próżni.
Tak.
One gdzieś też pojawiają się właśnie w, na przestrzeni tych trzech wersji żywota Grama, w związku z czym nie mamy takiego wrażenia, że y, te postacie to są tylko i wyłącznie statyści na tej scenie, na której ważny jest tylko i wyłącznie Gram.
Tak. Mhm.
Wręcz przeciwnie, bo na dobrą sprawę książka zaczyna się od sceny, w której Grama nie ma. Gram jest tylko i wyłącznie wspomniany.
Tak.
I również w gruncie rzeczy kończy się, skupiając się też na innej postaci niż sam Gram. Także tutaj w ogóle też duży plus za taką dosyć przemyślaną, wydaje mi się, strukturę tej powieści.
To jest w ogóle na zasadzie takich trochę puzli tak naprawdę poukładane. W pewnym momencie zaczynamy mieć wrażenie, że te wszystkie właśnie elementy zaczynają się ze sobą składać i, co ciekawe, udało się to zrobić na przestrzeni wszystkich tych trzech wcieleń, do których jakby Patterson ma dostęp.
Tak.
Bo nie dość, że mamy właśnie postacie, które składają się z tym pierwszym, z drugim, to jeszcze z trzecim, a potem finalnie to się wszystko składa w piękną całość.
To, co jest jeszcze ważne, to fakt, że tutaj nie ma jak gdyby takich y, mocnych cięć, to znaczy czytając tę powieść możecie odnieść takie wrażenie, że w gruncie rzeczy nie jesteście w stanie mm, wskazać momentu, w którym przeklikujecie się niejako między życiami. To,
Tak, poza jakimiś tam małymi momentami.
y, to znaczy większość mm, tej książki generalnie zarówno pod względem takim budowy tego tekstu i tego, jak, ten, jak on się układa wewnątrz książki, jak i w ogóle samej narracji, sprawia właśnie, że, że, nie, że nie widać tych przejść albo nie widać ich na pierwszy rzut oka. To nie jest tak jak w Siedmiu śmierciach Evelyn Hardcastle, gdzie raczej to przejście jest dosyć wyraźne, jest wyraźnie zaznaczone, ale też tam ma to, ma to konkretny sens, ma to powód.
Mhm. Tak. Tamta struktura, jakby tamta cała budowa tej powieści wymagała tego, żeby były wyraźne cięcia po prostu między kolejnymi wcieleniami.
Tak, natomiast tutaj ta płynność może w pewnym sensie sprawia, czy nie chcę powiedzieć, że sprawia kłopot, bo to jest złe sformułowanie, ale do, dodać takiego jeszcze większego zagmatwania w czytelniku, gdyby on wtedy bardzo się mocno może identyfikować z Gramem, który jest równie zdziwiony, trochę zaplątany w tym wszystkim, nie do końca jest w stanie się jakby swój stosunek do tego wszystkiego określić Nie wie do końca, jak to działa, bo też Caroll unika takich bardzo definitywnych sądów w stylu to działa, bo tararara.
Mhm. Tak. Tak.
Też to też sprawia, że ten realizm magiczny gdzieś nam przychodzi do głowy, bo jednak no...
No, kilka rzeczy trzeba wziąć na wiarę po prostu i zaakceptować rzeczy takimi, jakimi są.
Yy, <clears throat> tak, no bo to jakby na, na takim najbardziej podstawowym poziomie, czym się różni realizm magiczny od fantastyki, no to tym, że bohaterowie w powieści o konwencji tej, tego realizmu magicznego jakby są świadomi pewnych nietypowych, niezwykłych, może wręcz właśnie magicznych zdarzeń, które no, nie wpływają jakoś specjalnie na nich, znaczy oni akceptują, że hej, takie rzeczy się po prostu dzieją i okej.
Tak.
I tutaj jest część takich bohaterów, którzy to akceptują i jakby nie pytają o więcej, w związku z czym spotykając Grahama na swojej drodze starają się no, przekazać jemu ten punkt widzenia, tak? To nie jest taka fantastyka, gdzie, prawda, ten nasz bohater dochodzi do tego, dlaczego, co, jak, kiedy to się zaczęło, jaką to ma genezę i jaki to ma przede wszystkim cel, bo tutaj już celowość niejako tej historii, no to jest to takie w cudzysłowie drugie dno można i tutaj w interpretację się można bawić, myślę.
No tak.
Natomiast to, co jest ważne, to to, że mister Breakfast jest książką rozrywkową, tak? To jest literatura popularna i ona oczywiście może mieć kilka fajnych wniosków, bo, bo to, co ty powiedziałaś też a propos tego jakby yy, właśnie, że jakie wybory mają znaczenie, no nie?
Tak. Refleksji nad życiem. Mhm. Tak, tak, tak.
Tutaj dużo jest też takich wątków, że hej, gdybym się odważył zrobić coś, to to, to by było może lepsze, mimo że tak strasznie się bałem, et cetera, et cetera.
Mhm. Dokładnie.
I to też skłania do takiej głębszej refleksji, myślę.
No wiesz, myślę, że to jest w dużej mierze podyktowane własnym charakterem, jakby my wielokrotnie rozmawiamy o tym, że a co by było, gdybym nie zrobiła tego, zobacz, gdzie jesteśmy, a co by się stało, pamiętasz tą sytuację, kiedy ty coś tam i trzeba było zrobić coś takiego, to może by wyszło inaczej.
Tak.
E, więc jakby z jednej strony jesteśmy bardziej właśnie jakby same w sobie nastawione na takie myślenie o świecie i o życiu, że jednak nasze wybory mają sens.
Myślę, że w ogóle wielu, wiele osób y, tak ma. To znaczy, to jest tak uniwersalny jakby temat, tak bardzo y, <clears throat> dotykający nas wszystkich, jak gdyby nie ma, nie ma grupy osób, które myślą o tym i grupy osób, które o tym nie myślą.
No. No.
Jakby powiedzmy sobie szczerze, to zawsze tak jest.
No. A mogłam nie posłuchać mojej polonistki, pójść na polonistykę i bym ciebie nie poznała i nas by tu teraz nie było.
Y, <clears throat> No na przykład, chociażby, nie?
Widzicie to?
Tym bardziej, że Graham jest taką postacią na rozdrożu niejako. To znaczy nie dosyć, że jego ta kariera zawodowa no się średnio układa, to na dodatek jego życie prywatne też no, nie wygląda najlepiej.
Tak. Aha. Nie jest zbyt kolorowe, dokładnie.
I tam też jakby było kilka rzeczy, które Graham mógł zrobić, ale nie zrobił, nie zdecydował się i teraz pytanie, czy na przykład w tym drugim życiu będzie miał szansę to odkręcić i naprawić. No, także taka wieloaspektowość też y, tych wyborów jest.
Jest. Zresztą też ciekawe w tym wszystkim jest to, właśnie teraz mi do głowy przyszła taka myśl, że w sumie tutaj nie ma też takich wyborów zero-jedynkowych tak naprawdę. W, jakby w jakimś tam stopniu, bo jest jeden przypadek, który w sumie jest trochę zero-jedynkowy.
Znaczy, że nie ma jednego wyboru, który jest zdecydowanie lepszy niż ten drugi.
Mm. Dokładnie, w sensie są takie dylematy w stylu Tutaj działa moja kariera, ale coś innego bardzo kuleje. Tutaj z kolei nie mam kariery, ale mam coś ważniejszego takiego teoretycznie w kwestii życiowej. I fajne jest to, że nie ma rzeczywiście, jakby nie ma takiego idealizowania tutaj. Nie jest pokazane, że jejku, jakbyś zrobił coś innego, to wszystko w twoim życiu by się ułożyło. Zawsze jest coś, co się w twoim życiu będzie nie układało i po prostu zależy teraz od tego, jakie masz priorytety i na co się zdecydujesz finalnie i co jest dla ciebie najważniejsze. Od razu mi się przypomina ta metafora słoika, który wypełniasz najpierw dużymi kamieniami, czyli najważniejszymi wartościami w twoim życiu, potem mniejszymi kamyczkami i to się tam wypełnia, a na koniec piaskiem. Jeżeli wsypiesz do słoika coś, co jest piaskiem, czyli jest najmniej ważne, czyli na przykład, nie wiem, to żeby pójść na piwo, to potem nie będzie miejsca na kamienie i na te małe groszki.
Ojej, ale to głębokie.
I w ogóle, no jakby wiecie, o co chodzi, no jak wyobrazicie sobie taki słoik ze swoim życiem, to wypełnicie go najpierw dużymi rzeczami, mniejszymi i na koniec najmniejszymi i wszystko się zmieści. Jak zaczniecie od tych najmniejszych, no to potem duże kamienie się nie zmieszczą. I tutaj tak trochę jest, mi się wydaje, że gdzieś tam te wszystkie trzy żywoty pokazują jasno, że trzeba sprecyzować swoje życiowe jakieś cele i, i rzeczywiście jakoś rozsądnie to rozplanować i tylko od nas zależy tak naprawdę, jakie decyzje podejmiemy. Więc to jest totalnie na plus, bardzo fajnie.
No nie ma też takiego demonizowania na przykład aspektu kariery, tak? Tego, że na przykład dla niektórych ludzi kariera jest ważniejsza od, nie wiem, tego, żeby y, wziąć ślub na przykład, albo mieć dzieci, albo w drugą stronę, że to życie prywatne właściwie nam przeszkadza, a nie pomaga. Y, jakby wydaje mi się, że Caroll mimo wszystko stara się gdzieś mm, tak balansować między jednym poglądem a drugim, chociaż no koniec końców, jakby się zastanowić nad finałem tej powieści, no to ono ma takie bardzo, powiedziałabym, humanistyczne wręcz przesłanie, takie człowiekocentryczne wręcz, co jest fajnie uargumentowane tutaj jakby między wierszami, także akurat tutaj, tutaj nie mam, myślę, żadnych zarzutów do tego finału.
Mhm. No.
No i przy okazji właśnie, no świetnie się człowiek bawi, bo ten styl jest bardzo lekki, momentami jest bardzo zabawny i to niekoniecznie y, też ze względu na, na usposobienie głównego bohatera, ale widać, że y, autor ma ciekawe, fajne poczucie humoru, nie takie gryzące, no nie, nie takie triggerujące.
Tak. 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 Przede wszystkim on fajnie to jakby połączył z tym, że Patterson jest takim niespełnionym komikiem. Widać tam taką właśnie grę trochę tym całym motywem właśnie bycia komikiem i takiego, powiedzmy, troszkę luźniejszego podejścia do życia. I, i, i naprawdę spoko to wygląda, są naprawdę, jest kilka fajnych żartów, w ogóle czasami nawet fabuła sama w sobie bywa śmieszna i jakby śmieszna przez to, jak bywa absurdalna, no bo jakby jesteśmy w takiej dosyć niecodziennej sytuacji, powiedzmy sobie szczerze, zwłaszcza przy okazji drugiego żywotu to wypływa bardzo wyraźnie, że tam rzeczywiście taka zabawa tym wszystkim jest dosyć zaawansowana, więc przygotujcie się na to totalnie.
Mm, tak. No. Tak, ale to jest jak najbardziej na plus, to jest akurat dobre. To, co jeszcze bym, myślę, tak na koniec chyba już podkreśliła, to jest to, że jest tu kilka bardzo fajnych uwag dotyczących sztuki i tego, jak się sztukę odbiera, nie tylko taką sztukę stand-upową, <laughs> nazwijmy to, Ale też tutaj bardzo dużo miejsca pozostawiono fotografii na przykład.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, to prawda.
I tutaj padło takie super zdanie, ja w swoim egzemplarzu sobie to zaznaczyłam. <clears throat> Teraz nie pamiętam dokładnie kontekstu, ale tam w którymś momencie jeden z bohaterów mówi, że kiedy patrzy się na przykład na dwa zdjęcia, to jedno mówisz wow, a drugie mówisz i co z tego?
Mhm. Mhm.
I ja sobie pomyślałam, to jest właśnie to, jak ja czytam, nie?
No.
Że są książki, nie?
Tak.
Które czytasz i mówisz, no fajnie, ale i co?
I co?
I co? Ale są takie książki, które są fajne, again, ale masz och, och, to jest to.
Och. Ach. Mhm.
I to, to jest bardzo trafne, uważam, to jest bardzo proste, ale bardzo trafne jednocześnie.
Tak, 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 zdecydowanie.
Także bardzo duży plus też za tą uwagę, jakby mówię, ja sobie to specjalnie, to był mój jeden, jedyny znacznik, ale jakby był.
<laughs> No był.
Dobrze, czy oceniamy?
Oceniamy.
<clears throat> No to e, dla mnie to jest siedem.
Ile dajesz? Siedem.
To jest bardzo solidna książka, bardzo przemyślanie skonstruowana, momentami zabawna i naprawdę ciekawa, ale no nie jest tak bardzo moja tematycznie, myślę, jak twoja. I stąd, no ja wiem, bo ja widziałam twoją ocenę już wcześniej, zresztą rozmawiałyśmy sobie o tej książce.
No to dlatego ja dam dziewięć. W sensie, wiecie, ja daję dziewięć, dlatego że to jest totalnie moja rzecz, mega mi się podobała, super się wkręciłam, naprawdę jest super napisana, warsztatowo, językowo, pod względem historii bohaterów, tematyki, jakby totalnie mój kin, ale no jednak, no wiecie, no dychy nie mogę dać, no bo są inne książki, które są jednak bardziej moje, więc no jakby no klasyczny, jakby klasyczne skalowanie sobie e, historii, więc jakby wow, super rzecz, naprawdę.
Otóż to.
Bardzo się cieszę, że w ogóle na tą książkę trafiłyśmy, że Rebis się do nas z nią odezwał, bo szkoda by było jej nie przeczytać. Myślę, że jest o tyle fajna, zwłaszcza jeżeli jesteście takimi ludźmi, którzy y, lubią poczytać sobie o właśnie takich dywagacjach, a propos właśnie tego, co by było, jak to wygląda w życiu, jak to się rozkłada i przy okazji chcecie się dobrze bawić, bo to jest, myślę, fajny miks właśnie takiej trochę bardziej metaforycznej literatury z czymś bardziej rozrywkowym, czymś takim luźniejszym i nie ma tutaj raczej takiego problemu, że ktoś przeczyta to i powie: o Boże, ale ta rozkmina o życiu była już taka mocna, że nie ogarnęłam.
Tak. Nie, nie, no aż tak, aż tak to chyba nie.
<laughs> No, więc fajne wyważenie, fajnie było.
Tak, bardzo dziękujemy wydawnictwu Rebis w takim razie. Marta jest wyjątkowo ucieszona, także dwukrotnie bardziej dziękujemy niż zwykle.
Ja pamiętam, jak ja skończyłam to czytać pierwszą, mówię, o stary, jakie to fajne. <laughs> No.
<laughs> Także bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i że troszeczkę Was zachęciłyśmy.
I czekamy na rok szarańczy.
E, no! <laughs> Jeżeli nie znaliście Jonathana Carolla, o Boże!
Dajcie Uli patronat, proszę. <laughs>
<laughs> To to już to jest ten segment w tym filmie, kiedy rozmawiamy o patronacie nad Trem Hayesem dla Uli.
No jeżeli Ula nie dostanie tego patronatu, to po prostu rozwali cały rynek wydawniczy, więc przemyślcie to, Rebis, proszę.
<laughs>
Zróbcie to.
Tak, no. A z kolei y, Wam, widzom, też dziękujemy za uwagę.
<laughs>
Mamy nadzieję, że, wam, y, że Was troszkę zaintrygowałyśmy Jonathanem Carollem. Jeżeli nie mieliście okazji czytać jeszcze tego autora, to myślę, że mister Breakfast na początek jest bardzo spoko. My no jakby przetrwałyśmy, przeżyłyśmy, nie zgubiłyśmy się gdzieś po drodze, także da się zaczynać od tej książki.
Tak.
No i co, widzimy się chyba w kolejnym filmie, pewnie w kolejnej recenzji. No i Ty zrób zakończenie, bo ja nie umiem, także nie wiem co.
No to na razie.
Pa!
Pa! <laughs>